Wrocław, Karłowice, trzeciego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zmiana organizacji ruchu. Trwają roboty przy inwestycji Arche. Roboty drogowe, parkingowe. Powoduje to zakłócenia w płynności ruchu. Minęła godzina osiemnasta, a jest już szarawo, prawie ciemno. Przestało padać, temperatura z lekka się podnosi. Spojrzałem na wrocławski weekend. No to napakowany piątek, sobota, niedziela. Jakby chcieli nadrobić stracony przez powódź czas. Na wrocławskim rynku będzie koncert z podziękowaniem dla niosących pomoc w czasie powodzi. Ale też w inwestycji Archem będzie jakaś impreza związana z księgarniami. Zapraszają na osiemnastą do księgarni. Trochę mi sobie trudno to wyobrazić, bo jest to jeszcze teren budowy. Było nie było. No i tradycyjne wąskie gardło, ruch wahadłowy w wjeździe na Karłowice, wyjeździe z Karłowic. Czasami się zatyka na trwałe, bo ktoś tam próbuje się wbić na końcówce. No i idzie na czołówkę i, i, i nie wiadomo, co z tym dalej zrobić. Wielu kierowców też nie potrafi. Dolnośląski pociąg przemknął. Nie potrafi czytać sytuacji drogowych. Na przykład przy wyjeździe z bocznych uliczek, jeżeli samochody jadące na przykład Kasprowicza nie ustawią się, zostawiając możliwość wjazdu dla chcących wyjechać z bocznych uliczek, no to tragedia, masakra.